Letnie okno transferowe zamyka się 8 września, a Widzew wciąż poluje na napastnika, który spełni obietnicę Roberta Dobrzyckiego o topowym snajperze. Kibice przy Piłsudskiego są głodni goli po fatalnym starcie sezonu. 7 punktów w 7 meczach i 13. miejsce w Ekstraklasie to nie jest bajka, jakiej oczekiwali. Na horyzoncie pojawił się Pape Meïssa Ba, czyli diament z Dakaru, gotowy zostać tak zwanym Daddy Ba dla widzewiaków. Ale czy Senegalczyk z Schalke to killer, który rozbije ligę? A może Mariusz Stępiński byłby lepszym wyborem? Rozkładamy transferowe plotki na czynniki pierwsze i sprawdzamy, czy Ba to petarda, czy może mina. Pape Meïssa Ba to 28-letni Senegalczyk, który przeszedł drogę od ulicznych boisk w Dakarze do Schalke. 186 cm wzrostu, 80 kg mięśni i brodą, która krzyczy: nie zadzieraj ze mną. Ba wygląda jak facet, który może zostać ojcem wszystkich obrońców ekstraklasy. Stąd ksywka Daddy Ba. Jego kariera zaczęła się w ASC Dakar Sacré-Cœur, gdzie w 17 roku zdobył mistrzostwo senegalskiej Ligue 2. W 19 ruszył na podbój Europy, zaczynając od francuskiego Troyes przez Le Havre i Red Star FC 93, aż po Grenoble, skąd w styczniu 2025 roku trafił do Schalke za 300 tysięcy euro. W reprezentacji Senegalu grał tylko w kadrze U20, bo konkurencja w stylu Sadio Mané czy Nicolasa Jacksona była za mocna. Teraz Widzew widzi w nim szansę na hit transferowy, określany jako rekordowy dla klubu, przynajmniej według serwisu Transfery Info. Snajper z krwi i kości, Daddy Ba to klasyczna dziewiątka, która żyje w polu karnym i zamienia dośrodkowania w gole. Jego wzrost i atletyczna budowa to koszmar dla obrońców. Dobrze gra głową, wygrywa pojedynki fizyczne i ma solidny instynkt strzelecki. W Grenoble i Red Star pokazał, że potrafi być w odpowiednim miejscu o odpowiednim czasie. Jest wyśmienity w karnych. Może też grać jako cofnięty napastnik, choć jego siła to wykańczanie akcji, a nie kreowanie. W Red Star miał 5 asyst przy 21 golach. Ba potrzebuje podań od skrzydłowych, bo w Schalke brak serwisu zepchnął go na boczny tor. Ba ma na koncie kilka sezonów, które pokazują, że potrafi strzelać bramki. W sezonie 21-22 w Red Star FC na poziomie trzeciej ligi strzelił 21 goli w 31 meczach, zostając królem strzelców. Kibice nazywali go bestią z Dakaru, a jego 6 strzelonych na 6 karnych to wisienka na torcie. W Grenoble w sezonie 23-24 zdobył 12 goli i 4 asysty w 35 meczach.
A w sezonie 24-25 przed transferem do Schalke zaliczył 11 goli w 20 meczach, co dało mu pozycję wicelidera strzelców Ligi 2. Niestety, w Schalke rozczarował, notując tylko 2 gole w 13 meczach i problemy z miejscem nawet na ławce rezerwowej. Kariera Pape Ba ma kilka smaczków, które czynią go barwną postacią. W Senegalu nazywano go Diamentem z Dakaru za błysk w ASC Dakar Sacré-Cœur. Jako dzieciak uwielbiał koszykówkę i kibicuje Los Angeles Lakers. Gdyby nie piłka, może grałbym w kosza, żartował w Grenoble. Na Instagramie Ba jest skromny, wrzucając głównie fotki z treningów, ale po klapie z Queen's Park napisał: droga jest kręta, ale idę dalej. Latem tego roku Ba był o krok od Queen's Park Rangers, ale transfer upadł, wywołując niezły dym. W lipcu Queen's Park negocjowało deal za 500 tysięcy euro plus bonusy, a Ba był już w Londynie, gotowy podpisać kontrakt. Pierwsze testy medyczne wykazały, jak podano, pewną nieprawidłowość, więc Queen's Park renegocjowało na darmowy transfer z bonusami. Po drugich testach, które Ba ledwo zdał, angielski klub ewentualnie wycofał się kompletnie, powołując się na ryzyko kontuzji. Schalke było wściekłe. Dyrektor sportowy Frank Baumann nazwał Queen's Park nieprofesjonalnym, twierdząc, że Ba jest zdrowy i grał ponad 30 meczów na sezon bez urazów. Fani na X spekulują, że Queen's Park użyło testów jako pretekstu po podpisaniu Richarda Kone. Są też jednak tacy, którzy spekulują na temat metryki Senegalczyka i czy ona jest autentyczna. Ba wrócił do Schalke zdezorientowany i bez miejsca w składzie. Widzew musi dokładnie zbadać jego zdrowie i historię, choć brak poważnych kontuzji w przeszłości uspokaja. Dobrzycki obiecał topowego napastnika, a benchmarkiem jest Efthymis Koulouris, król strzelców ekstraklasy poprzedniego sezonu z 28 golami. Czy Ba dorównałby Grekowi? Czy ma szansę choćby zbliżyć się do jego wyniku? Jego 21 goli w Red Star było na trzecim poziomie rozgrywkowym. 10 goli w 18 meczach dla Grenoble to druga liga. Ba w wieku 28 lat raczej już nie stanie się lepszym piłkarzem. Wydaje się, że 10, maksimum 15 bramek to byłby szczyt możliwości Senegalczyka. Można się zastanowić, czy to czasem Stępiński nie byłby lepszym kandydatem. Śmiem twierdzić, że tak.
Okno transferowe zamyka się 8 września, a Widzew potrzebuje napastnika, który wyciągnie drużynę z marazmu. Pape Ba to ryzykowny ruch. Jego najlepszy sezon był na trzecim poziomie rozgrywkowym. Zamieszanie z Queen's Park i słaba forma w Schalke to znaki zapytania. Czy w Łodzi jest miejsce na eksperymenty i próby odbudowy zawodników jak Ba? Dobrzycki obiecał topowego snajpera i miejmy nadzieję, że Nikolicius ma znacznie mocniejsze asy w rękawie niż Ba.